Cześć, tu Kuba. Dzisiaj mam dla Was mega fajny zestaw, tym razem z Lego City. Zobaczcie, tutaj jest złodziejka, pies, policjantka, kład, motor policyjny, yy, ale to jest bardzo ciekawe, dlatego że yy, pani pa, złodziejka i złodziej yy, jadą, yy, uciekają. Yy, Jedna złodziejka jest w więzieniu, taką będę budował przyczepę, a zły złodziej będzie y, próbował y, zniszczyć te kraty, żeby ją uwolnić. Zobaczcie, złodziejka, policjant, y, policjantka, złodziej. Także jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, oglądajcie mój film do samego końca. To co? Zaczynamy! Zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że ten zestaw Lego dostałam jakiś czas temu. Nie mam pudełka, ale to nic. Pokażę, jak się tym na końcu bawię. Będziemy układać oto tą ciężarówkę i policjanta. To co? Układamy.
To się zabieram za więzienie i laboratorium.
Słuchajcie, skończyłem, ale to jest mega zestaw, muszę przyznać. Zobaczcie, pomyślcie sobie, tutaj złodziejka, policja ją wiezie, a nagle kolega złodziej wyjeżdża, łamie, ona z nim ucieka, coś tam ucieka z nim, a tam motor jedzie, uciekają, a motor ich goni, no i później przegrywają i tak, no i znów złodziejka idzie do więzienia, ale także ze złodziejaszkiem. Tylko muszę mu założyć kajdanki. Zobaczcie, tak można zakładać. O, no, no i, no i gotowe. Tylko trzeba drzwi tu, tutaj dać. No i nikt już nie sprawi złodziejom e, otwarcia drzwi. Zobaczcie. Jeszcze jedną rzecz ciekawą wam pokażę. Zobaczcie, tutaj motor parkuje. Widzicie? Tutaj tak parkuje. A teraz centrum dowodzenia. Wow! Widzicie, jakie super to jest. I patrzcie, tutaj piesek, hał, hał mówi. I na koniec. Dzięki, że byliście ze mną. To był mój szesnasty filmik i zapraszam do kolejnych. Pa, pa!